Czuję się zmęczony trochę, ale czasem tak po prostu jest lepiej, że każdy ma pewne minuty, gdzieś ta pewność siebie idzie do góry, ten margines błędu jest większy, więc nie, nie gramy zachowawczo, tylko gramy każdy to, co potrafi i to dzisiaj zaprocentowało, że każdy miał piłkę w rękach i, i ta dobra gra w ataku, ta pewna gra w ataku skutkowało tym, że każdemu się chciało grać bardzo dobrze w obronie. Gdyby nie zbiórki nasze defensywne, to naprawdę graliśmy bardzo dobre spotkanie moim zdaniem, ale no zawsze musi być coś do poprawy.
Drużyna ze Szczecina grała dobrze w obronie. My do końca nie potrafiliśmy wypracować prostych sytuacji, przez to trzeba było zbierać te piłki po niecelnych rzutach. Często tak jest w koszykówce, że jeżeli drużyna gra w osłabieniu, to dostaje takiej dodatkowej energii. Wszyscy czują się pewnie na boisku, bo wiedzą, że tych zmian jest mało. My nie graliśmy na tyle agresywnie, żeby ich zmęczyć, przez to w tej końcówce my mieliśmy, myślę, że mniej sił przez to gonienie i no i zabrakło, zabrakło energii, zabrakło celnych rzutów, dzięki temu drużyna ze Szczecina wygrała. Myślę, że każdy koszykarz woli grać mecze niż trenować. My na pewno się cieszymy z tego, że gramy mecze cały czas, że liga nie jest przerwana. Także jeżeli tylko będziemy mogli dalej grać, to na pewno wolimy grać mecze niż, niż trenować. Natomiast teraz treningi na pewno bardzo nam się przydadzą, bo mamy wiele rzeczy do poprawienia. Szczególnie, że mamy dosyć młody skład i te trzy mecze naprawdę było e, ciężko było poprawiać coś z meczu na mecz, także myślę, że po prostu grali, staraliśmy się dać tyle energii, ile mieliśmy, no i no dzisiaj niestety to nie wystarczyło.